Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii tutorialowej. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Volkswagen Touran 1T, czyli bliźniak Volkswagena Caddy trójki. W tym przypadku akurat jest to Touran z silnikiem benzynowym 1.6 FSI. No i tak, po wymianie oleju oczywiście wyskakuje komunikat Serwis jetzt. No i jeszcze bitte tanken oczywiście, jak to w Polsce. No tak, więc trzeba by wykasować inspekcję i przywołanie serwisowe. Jak to zrobić? Najprościej, bez użycia żadnego komputera, bez żadnego testera. No więc zaczynamy. Pierwsze co, wyłączamy zapłon, wyciągamy kluczyk. Następnie wkładamy kluczyk oczywiście do stacyjki i naciskamy i przytrzymujemy przycisk znajdujący się na zestawie wskaźników pomiędzy wskaźnikiem poziomu paliwa a prędkościomierzem, czyli ten po prawej stronie. Wciskamy go, przekręcamy zapłon, trzymamy go, pokazuje się znowu serwis jetzt, przekręcamy lewe pokrętło, to znajdujące się między czujnikiem temperatury a czujnikiem obrotów. Wyłączamy zapłon, wyciągamy kluczyk, przekręcamy z powrotem i już nie ma wskazania serwisowego. Mamy wykasowaną inspekcję, serwis olejowy ukończony. Następna inspekcja według wskazania komputera, prawdopodobnie zakodowana na 15 000 km lub na rok czasu. Dobra. Tymczasem trzymajcie się i oczekujcie następnych odcinków. Hej!